Orgazmów kobiety. Jakie są, czy są kilka rodzajów orgazmów u kobiet, czy jak to w ogóle wygląda? Nie wiem.
To, o czym rozmawialiśmy przed włączeniem kamery, to to, że są orgazmy udawane i prawdziwe.
Tak.
Wy często nie wiecie o tym, że udajemy orgazm.
Tak jest, to ja słyszałem, że są, pamiętajcie, że są orgazmy udawane i prawdziwe, tak? Na czym polegają?
I pytanie jest, skąd się biorą te udawane orgazmy? Albo czerpiemy z tego jakieś korzyści, albo po prostu wy macie tak wielkie ego, że my musimy was jakoś zaspokajać i dlatego też się udajemy. No, są różne powody.
Różne powody.
Tak, i wam też jest łatwiej mieć orgazm, nam trudniej, bo my więcej myślimy, jak człowiek myśli, nieraz nie ma przez to ochoty na osiągnięcie orgazmu.
Zobacz, jaka
A są różne powody, różne.
piękna, mądra wypowiedź, ale są u kobiet też różne rodzaje orgazmów?
No są.
Jak?
Mówiąc tak jak Lew Starowicz, to są przecież i te łechtaczkowe, i te niełechtaczkowe, i te od szyi, nie od szyi, no to różnie bywa.
Tak. Różne są, prawda?
Różne są, bardzo różne.
Ja się chcę edukować, bo ja bym chciał wiedzieć, bo ja nie mam pojęcia i po prostu
Ale ty chcesz instrukcję, czy o co chodzi?
oprócz instrukcji to również chciałem się dowiedzieć, jakie są rodzaje.
Wiesz, no nie mogę mówić za każdą dziewczynę, nie mogę za nią odpowiadać za każdą kobietę, ale generalnie wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, jak czujemy. Jedna dziewczyna lubi całowanie po szyi, inna nie. Jedna lubi perwersję, druga nie lubi perwersji. To zależy. Ale
Ty co lubisz?
wiesz co, to chyba zależy od partnera. Zależy od...
Zawsze zależy od partnera chyba, prawda?
No to tak, zależy jaką mi drogę pokaże, ale mając te, no powiedzmy prawie 30 lat, uważam, że lubię mężczyzn, którzy wiedzą, czego chcą, nie boją, tak i nie boją się o tym nawet im mówić, bo mało ludzi mówi o seksie, no, nawet w trakcie.
Są konkretni. Potrafi rozmawiać.
A to też jest ważne. A niektórzy faceci nic nie mówią, to takie przykre.
Tak.
No.
Piękna wypowiedź, powiem ci.
Dziękuję bardzo.
Piękna, przede wszystkim z uśmiechem, z fajnym takim luzem. To jest rzadko w dzisiejszych czasach, że możemy spotkać
To była moja pierwsza wypowiedź w ogóle na YouTube.